Jo, cześć, siemano, ja jestem Krokris, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak mieć oto właśnie taką tapetę. Nie musi być taka, ale może być taka właśnie animowana. Pierwsze co robimy, wchodzimy do naszej lupy, wpiszemy live, live wallpaper, wchodzimy tutaj. Musimy to zainstalować, jeżeli tego nie macie zainstalowanego. Włączamy to. Ok, teraz sobie to minimalizujemy. Wchodzimy sobie do naszej przeglądarki, wpisujemy animated wallpapers. Wchodzimy sobie do takiej, do takiej stronki, wyszukujemy daną, ten, daną tapetę. Na przykład załóżmy, ja akurat wezmę tą i dajemy sobie download, pyk. Jeżeli nam się już zainstalowało, wchodzimy tutaj w nasze pliki, to dajemy pyk. Teraz wchodzimy do naszej aplikacji, dajemy tę, tą aplik-, znaczy tą tapetę i wrzucamy ją tutaj. I mamy już naszą, jak widzicie, tapetę. Teraz dajemy zatwierdź. Czekamy, aż się załaduje. I jak wrócimy na nasz pulpit, jak widzicie, mam oto nową tapetę. Więc jeżeli Wam się filmik spodobał, nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę i subskrypcji, a ja się z wami żegnam. Siemano!